Tomasz Terlikowski. Operacja Chusta. Rozdział piąty. Czyta Tomasz Terlikowski.
Szybko, rzucił do zakonnika. Policjant był już tu kilkakrotnie i wiedział, że trzynastka to pokój na tyłach budynku. Okno do niego było otwarte. Jacek przeskoczył przez parapet, a ojciec Jan pozostał na zewnątrz. Zosia leżała znudzona na łóżku. Jej twarz w niczym już nie przypominała oblicza tej dziewczyny, której kilka lat temu udzielał ślubu. Sympatyczną buzię ciepłej nastolatki zastąpiła maska pełna niechęci do świata, znudzenia i obrzydzenia dla ludzi. Policjant podszedł do niej i zaczął coś mówić. Odwróciła się do niego plecami. Zakonnik nie słyszał słów, ale wyraźnie zaczęli się sprzeczać. Mijały minuty i kapucyn zaczął się niepokoić, bo nic się nie zmieniało. Jacek próbował przekonać żonę, ona z rosnącym obrzydzeniem spoglądała na niego. Wreszcie ojciec Jan się zdecydował. Wszedł do pokoju przez otwarte okno i to wystarczyło, by wyraz znudzenia i obrzydzenia natychmiast ustąpiły z twarzy Zosi, a zamiast niego pojawiło się przerażenie. Zwierzęce, a może lepiej powiedzieć bydlęce przerażenie. Ojciec Jan przypomniał sobie opis twarzy Kiryłowa na moment przed samobójstwem z Biesów Dostojewskiego. To była taka sama twarz. Zabierz to, zabierz, odejdź ode mnie! Piana ze złości wystąpiła jej na usta. Bierz ją, rzucił tylko ojciec Jan. Nic tu po nas, dodał. Kroki zaalarmowanych krzykiem pielęgniarek słychać już było za drzwiami. Jacek chwycił żonę w pół i wyskoczył przez okno. Strach dodał mu sił. Biegli przez las w kierunku drewnianego parkanu, za którym rozpoczynały się lasy. Kobieta cały czas próbowała się wyrwać, ale w policjanta wstąpiły nowe siły. Gdy dobiegli do parkanu, przerzucił żonę niemal jak pakunek przez ramię i wyszkolonym ruchem przeskoczył na drugą stronę. Teraz mieli chwilę spokoju. Lasy za ośrodkiem należały do strefy chronionej ekologicznie i żeby do nich wejść, strażnicy potrzebowali specjalnej zgody, a tę wydać mógł tylko urząd w Warszawie. Po kilkuset metrach Jacek rzucił żonę na ziemię. Spod kurtki wyjął strzykawkę ze środkiem, którego używali, by uspokoić demonstrantów. Zakonnik z trudem utrzymywał kobietę, ale to nie przeszkadzało Jackowi. Wbił igłę przez ubranie. Po chwili Zofia straciła własną wolę. Mogli z nią zrobić, co chcieli przez wiele godzin. Teraz cel Jacka był jasny. Chciał dotrzeć do niewielkiej, porośniętej już lasem kapliczki cmentarnej, która wznosiła się w połowie drogi do Garwolina. Cmentarz nie działał od momentu, gdy kolejne miejscowości zostały włączone do strefy chronionej przyrody. Ale Jacek bywał tam często z leśnikiem ojcem, który pokazywał jemu i braciom, skąd pochodziła ich rodzina.